Cześć, jestem Arek i audiofilem jestem od... no, od dobrych kilku lat. Nie mam może kolumn za dziesięć tysięcy złotych, ani nie używam magicznych kabli poszerzających scenę, ale powiedzmy, że trochę życia na poszukiwaniu brzmienia idealnego spędziłem. Aktualnie mam całą szufladę daków na różne okazje, muzyki słucham na słuchawkach studyjnych. No i na dysku mam całą kolekcję płyt muzycznych w formacie FLAC, które zripowałem samodzielnie z kolekcji C D-ków, która gdzieś jest w szafie. Zmierzam do tego, że do tematu brzmienia, słuchania muzyki, dźwięku podchodzę na poważnie, więc co w takim razie robię z małymi pchełkami? Ja jestem Arek Bała, wy oglądacie telepolis kropka p l, a za chwilę opowiemy sobie trochę o Huawei FreeBuds Pro cztery okiem wariata. Znaczy audiofila. Te pchełki to Huawei FreeBuds Pro cztery, czyli najnowsza generacja topowych słuchawek T W S w ofercie chińskiego producenta. Kiedy wpadł mi w ręce, uznałem, że zamiast po raz kolejny zastanawiać się, czy są w ogóle warte uwagi, na to pytanie odpowiedział Leszek w recenzji, która powinna już być dostępna na łamach TELEPOLIS. Lepiej będzie odpowiedzieć na kilka pytań, na które samemu chciałbym znać odpowiedź. Jak grają w porównaniu z modelami audiofilskimi? Czy warto do nich dopłacać, skoro dobrze grające słuchawki na kablu można mieć już za jakieś dwieście złotych? No i czy dodatkowe funkcje, które znajdziemy na pokładzie, faktycznie się do czegoś przydają, czy to tylko taki chwyt marketingowy? No, na początek opowiemy sobie trochę o brzmieniu, bo to ono gra tutaj pierwsze skrzypce. W sensie, wiecie, skrzypce jak w orkiestrze, brzmienie, muzyka, yy, nieważne, wracamy do tematu. Czy Huawei FreeBuds Pro cztery grają jak sprzęt audiofilski? Bez owijania w bawełnę mówię, że nie, ale w sumie chwała im za to, bo wiecie, od tego, żeby zapuścić sobie jakiś fajnie zrealizowany album, założyć słuchawki na uszy i delektować się smaczkami brzmieniowymi w ciszy mojego własnego gabinetu, to mam mój zestaw stacjonarny. A pchełki T W S-y służą mi do trochę czego innego. To słuchawki, których używam w biegu, często w hałaśliwym otoczeniu. Do tego słucham na nich nie tylko wymuskanych realizacyjnie utworów Vangelisa czy Petera Gabriela, ale w gruncie rzeczy wszystkiego, włącznie z kiepsko zremasterowanymi rockowymi kawałkami, na których mój główny zestaw nie zostawia suchej nitki. Zupełnie inne zastosowania, zupełnie inny zestaw oczekiwań. Dlatego cieszę się, że Huawei FreeBuds Pro nie próbują być sprzętem audiofilskim. To słuchawki znacznie bardziej uniwersalne, przeznaczone dla szerokiego grona odbiorców i do szerokiego zakresu zastosowań. Nie zastąpią mi mojego kabelkowego sprzętu, ale fajnie go uzupełniają. Tym bardziej, że w swojej kategorii to sprzęt, który gra naprawdę dobrze. Huawei FreeBuds Pro cztery to słuchawki zestrojone na planie V, czyli z podbitymi niskimi oraz wysokimi tonami. Możemy ten profil nieco zmodyfikować za pomocą equalizera wbudowanego w dedykowaną aplikację, jednak oryginalne strojenie zawsze daje o sobie w jakimś stopniu znać. Tak czy inaczej słuchawki dobrze zgrywają się z większością gatunków, szczególnie tych zaliczanych do szeroko pojętej muzyki rozrywkowej. Od rocka poprzez rap aż po mocno basowe utwory taneczne.
Zresztą te ostatnie to dla FreeBudsów świetna okazja, żeby popisać się swoim bodaj największym atutem, czyli niskimi tonami. Te mają świetne zejście, są nieźle zróżnicowane, a w odpowiednim repertuarze potrafią niemalże zatrząść całą czaszką. Myślę, że bez wyolbrzymiania mogę powiedzieć, że to najlepsze basy, jakie słyszałem w słuchawkach T W S. Nowe FreeBudsy Pro obsługują kodeki wysokiej rozdzielczości, w tym L D A C oraz L dwa H C. W przypadku sprzętu tej klasy powinno to być oczywiste, ale niestety takie nie jest. W każdym razie nie u wszystkich producentów. W tym miejscu warto podkreślić, same kodeki oczywiście nie grają, ale potrafią stanowić wąskie gardło w przypadku sprzętu wyższej klasy. No ale przy FreeBudsach nie musimy się o to obawiać. Ale skłamałbym mówiąc, że nowe FreeBudsy podobają mi się przede wszystkim ze względu na to, jak grają. Wręcz przeciwnie, w sprzęcie tego typu znacznie ważniejsza jest dla mnie wygoda oraz praktyczne funkcje użytkowe. Bo od strony komfortu użytkowania nowe FreeBudsy faktycznie wypadają wręcz wzorowo. Etui jest małe i zgrabne, a same słuchawki doskonale leżą w uszach, są stabilne i nie wypadają same z siebie. Rzecz jasna, każdy ma inne uszy, więc nie dam głowy, że u każdego będzie to wyglądało równie gładko, ale wiecie, w zestawie znajdziemy aż siedem par tipsów w różnych rozmiarach. Myślę, że z takim zestawem bez problemu uda się Wam dopasować słuchawki pod siebie. A skoro o tym mowa, trzy spośród par tipsów wykonane zostały z pianki pamięciowej. To sztuczka zapożyczona z audiofilskiego światka, gdzie tego typu końcówki używane są, by uzyskać lepsze wypełnienie kanału słuchowego, a dzięki temu lepszą izolację od otoczenia. Czy są lepsze od silikonowych? Kwestia preferencji, ale fajnie, że tego typu rozwiązania zaczynamy widywać także w modelach typowo konsumenckich. Osobiście zostałem przy silikonowych tipsach, bo i tutejsze A N C jest na tyle skuteczne, że więcej do szczęścia nie jest mi potrzebne. Wbudowana funkcja aktywnej redukcji szumów bez problemu wycina większość niechcianych dźwięków, takich jak szum przejeżdżających samochodów, czy ten jeden sąsiad z wiertarką, który od roku nie umie skończyć remontu mieszkania. Zresztą przyznam szczerze, jest to chyba moja ulubiona nieaudiofilska cena nowych T W S-ów Huawei. A znalazłoby się jeszcze kilka powodów, dla których warto je mieć w kieszeni. Wygodna obsługa gestami, świetna jakość rozmów za pomocą wbudowanego mikrofonu, długi czas pracy na jednym ładowaniu i tak dalej, i tak dalej. Także wiecie, ja doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że za dwieście złotych da się kupić lepiej grające słuchawki na kablu. Wiem, bo sam z takich korzystam. Ale nie zmienia to faktu, że Huawei FreeBuds Pro cztery bardzo sobie cenię i uważam, że są warte swojej ceny, bo to, co robią, robią naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze. Jeśli chcecie wiedzieć więcej na ich temat, to na naszej stronie powinniście znaleźć wspomnianą wcześniej recenzję przygotowaną przez Leszka. Link w opisie filmiku. Zachęcam także do zajrzenia na stronę producenta, gdzie czeka na Was pełna specyfikacja urządzenia i odpowiedzi na wszystkie nurtujące Was pytania. Znajdziecie tam też informacje na temat specjalnej oferty premierowej, która obowiązuje do dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i podczas której kupicie nowe słuchawki już za siedemset czterdzieści dziewięć złotych, czyli o sto złotych taniej niż wynosi ich sugerowana cena detaliczna. To okazja, której warto się bliżej przyjrzeć. A z mojej strony to tyle. Dzięki za oglądanie, cześć i do zobaczenia w kolejnym wideo.